Niemiecki kapitał, znaczy się zrabowany kapitał europejski podczas II wojny światowej trafił do Ameryki Południowej, do Argentyny, Chile, Brazylii i dzisiaj oni tam wykupili ziemię, olbrzymie połacie, tam produkują żywność i wykańczają europejskie rolnictwo w dalszym ciągu. Niemcy szykują tylko i wyłącznie pod siebie to, co się dzieje. I tam to jest widać.
No jak to powstrzymać według pana?
Ja się dziwię. No nie ma innej możliwości, a się nie obudzi miasto, bo miasto mamy naprawdę tępe. Ludzie w mieście decydują dzisiaj o losach Polski. Oni decydują o tym, kogo wybieramy do rządu, komu dajemy władzę. A przecież dajemy władzę idiotom, którzy niszczą państwo polskie, oddając niemieckie, dbając o niemieckie interesy.
Idiotą czy zdrajcą jednak?
Zdrajcom, idiotom, niech będzie jak chce, ale w każdym bądź razie oni to robią świadomie. Oni to już robili w tamtym układzie, w ramach RWPG, a teraz przeszli ci sami ludzie. Od 80 lat się nic nie zmieniło. Przejęli władzę po wojnie, wymordowali polską inteligencję, zwłaszcza oddziały Armii Krajowej.